Siemanero, witam cię drogi widzu bardzo serdecznie. Dzisiaj Harley Quinn. No po prostu to jest, ona jest piękna, nie? To, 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 to jest beautiful, naprawdę beautiful, patterny na tym. Mi się wydaje, że to specjalne robione tak, żeby, żeby wiecie, ona, ona po prostu fajnie wyglądała, nie? Patterny są naprawdę genialne, exothermic, no ta A W P jest przepiękna, kurde. Bardzo ładna, wydaje mi się, że one będą za niedługo bardzo cheap, tak mi się wydaje przynajmniej. Ym... No nie, no będą tanie strasznie. No zobaczymy, jak to będzie tam działać na Jesterku jednego. Kurde, no zróbmy tak, ale potem jak tutaj nie będzie niczego fajnego. Powiedz, że Factory New, chociaż faktorka, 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 faktorka. Kurde. To to jesteśmy goli i wesoli dzisiaj, że tak powiem. Chociaż może tutaj sklepik jeszcze coś sobie złapiemy. No zawsze to coś. I możemy sobie jeszcze tutaj, proszę Państwa, tego yy, ustrzelić coś, nie? No to tak średnio ustrzeliliśmy. Yy, dobra, takie... Serio? Nawet tu? Zróbmy sobie jakieś takie pomniejsze te batelki, takie wiecie. Takie mini, mini batelki sobie porobimy, no i zobaczymy, jak to będzie yy, tutaj wyglądać. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy tutaj coś się urodzi z tego, czy, czy jednak będzie lipa? Czy jednak będzie lipa, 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 lipa. Aha, chyba nikt nie chce. Dobra, tutaj, no taki w sumie trochę mocny podjazd. Zobaczymy. Okej, ale pierwsza jest ładna. Czy wiadomo, to jest taka różnica, że w ogóle się dawaj faktorkę jakąś. O Jezu, Battle Skirt. No i tu może się dużo, tu się może dużo stać, A W P D End. No właśnie, Grinder jeszcze też jest w stanie. Tutaj się też trochę cykam. Oj, Royal Blue. Oj, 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 dobra. I teraz albo jakiś syf może być. Nie, nie, powiedz, że to... Dobra. <laughs> Troszeczkę jest, jest jakiś tam, jest, jest plus. Jest troszeczkę plusu. Prawda, no, no to dużo, ale, ale zawsze coś. O, tutaj, tutaj kiepsko. O nie, porówno, dobra. Predatorek. Hello, predatorku. O kurde, predatorku. No nie trzeba było. Nie trzeba było, naprawdę. Dziękuję bardzo serdecznie. Yy, jeszcze coś tutaj takiego, wow. Dla mnie, dla kolegi. Kałaszek, no pewnie, że wezmę, pewnie. Dziękuję bardzo. Uciekamy. I wiesz, no tutaj to może nie, bo to jest mocny podjazd. Ale tutaj sobie możemy wskoczyć, zobaczmy. Tutaj też jakaś taka, że tak powiem, niezła, niedobra. Jest spoko. Oj, tam Vaporwave'ik był.
Ale co to jest w ogóle? To jest Blitz Case, aha, okej, oj. Źle to wygląda. Na starcie to wygląda bardzo źle, kiepsko, okropnie. No, wydaje mi się, że tutaj nie będzie dobrych wiadomości. Tu chyba nie będzie dobrych wiadomości. Nie ma niestety dobrych wiadomości, proszę Państwa. No szkoda, chociaż oni też tutaj nic za bardzo nie pociągli, że tak powiem. dwadzieścia jeden. Kurde, taka przydługawa trochę. No trudno, zobaczymy. Zobaczymy. Najwyżej w połowie sobie skipniemy i, i ten. I, i coś spróbujemy tam wykminić. Zobaczymy. Okej, dobra, skip. O, no to nawet może lepiej, może nawet lepiej nie, bo ja bym oglądał, to, to byśmy się zawiedli wszyscy. To co, mamy jakieś punkty w ogóle? Pięć? Kurde, brak. Troszeczkę brak. Yy... Mm, tutaj. Tutaj. No nie liczę na nic, wow. No dobra, wow. No i coś tutaj takiego. Tutaj kolega coś porobił. Okej, dawaj, let's go. No coś mi się wydaje, że na tym sobie dzisiaj skończymy niestety. Że moje płomienie? To serio? Myślałem, że to jest lepsze. I znowu moje płomienie, on dostał wodę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiaj. No i co? Trzymajcie się i do następnego. Cześć!